Hej, z tej strony Opiekunowie Runeterry. Zapraszamy na prezentację zasad gry Znajdź mnie, jeśli potrafisz. Jest to gra wchowanego na mapie Summoner's Rift. Tryb Wybór w ciemno. Wymagana liczba graczy 10, z czego 5 będą stanowić opiekunowie jako strona chowająca się. Zabawa rozpoczyna się w piątej minucie, a do tego czasu możemy zdobywać doświadczenie na linii bądź w dżungli. Osoba, która w czasie pierwszych 5 minut zabije jednego z opiekunów, odpada z gry i nie jest uwzględniana przy rozdawaniu nagród. Chwilkę przed rozpoczęciem gry opiekunowie mogą wrócić się do bazy i kupić przedmioty, jednak w czasie trwania rozgrywki muszą pozostać na polu walki do końca swojego paska zdrowia. Jest to jedyny moment, w którym mogą wrócić samodzielnie do bazy. Opiekunowie muszą zmieniać swoją pozycję co 30 sekund, nie mogą sami atakować szukających, jednak mogą się bronić, np. slowami czy stunami, gdy zostaną odkryci. Oczywiście mogą też uciekać. Zadaniem szukających jest odnajdywanie opiekunów i zabijanie ich. Osoba, która w 20 minucie gry będzie miała największą liczbę zabójstw, wygrywa. W przypadku remisu decydująca jest liczba asyst, a później liczba zabitych minionów. Zawodnicy mogą cofać się do bazy w dowolnym momencie, nie ma również obostrzeń co do składanych przez nich przedmiotów. W przypadku, gdy do 20 minuty żaden z opiekunów nie zostanie zabity, gra zostaje przedłużona do pierwszego zabójstwa. Mamy nadzieję, że po tej grze zapragniecie zostać prawdziwym łowcą, niczym Rengar. A tymczasem dziękujemy za oglądanie. Cześć!